Ostatni rzut oka. Wysprzątane. Do dzieła. Przykry widok. No ale co? Zaczyna się nowe, kończy się stare. Ju. Jeszcze tutaj pozostałości jeszcze są, ale jak widzicie, Amba Fatima. Trochę tego się uzbierało. Niedużo. Zobaczcie, hantle same wchodzą do domu. To jest coś nieprawdopodobnego. To się nazywa przywiązanie do właściciela, nie? No to co? Wchodzimy. Na razie tak. Siema. Na razie tak. Na razie nic więcej nie potrzebuję. Teraz jeszcze będzie trzeba upiększyć to pomieszczenie. O, jakieś tam dodatkowe lustro, jakieś plakaty, dyplomy, medale. Także tak to wygląda. Co? Całkiem, całkiem, nie? Najważniejsze stanowisko na tej siłowni to nie jest ława. Najważniejsze stanowisko to to, czyli moje ukochane przysiady. Dobra, kończymy tą pokazówę. Idziemy na obiad i działamy dalej.
Pierwszy nieoficjalny trening. W zasadzie to nie trening, tylko po prostu odwiedziny. A zawsze jak odwiedzam jakąkolwiek siłownię, jakiekolwiek miejsce, z jakimkolwiek sprzętem, który umożliwia jakikolwiek trening, to nie mogę się oprzeć. Tak. To jest to. Jest coraz fajniej. A będzie jeszcze fajniej. Kiedy będzie fajniej? Hmm. Yy. No jak będzie więcej sprzętu. Co prawda niewiele więcej go będzie, ale nie mogę się doczekać pewnej klatki treningowej, którą robię już jakiś czas. Yy, ale z tym nie było pośpiechu, bo to czeka na odpowiednie miejsce i czas. Miejsce już jest, czas nadchodzi. Także teraz tylko trzeba zrobić małe poprawki i tą klatkę tu wstawić. To taki będzie mały kombajn do treningu z asekuracją do przysiadów, do martwych ciągów, drążek do podciągania i to jest ten taki chyba jeden z pożądanych elementów urządzeń treningowych, którego mi tutaj brakuje, bo z drążkiem można zrobić bardzo dużo. Poręcze są, ale mają być też zrobione takie do tej bramy osobne, więc te pewnie wylecą. Pewnie wrócą tam, skąd przybyły, bo tamta siłownia, y, miejsce będzie nadal siłownia, będzie na nowo wzbogacona o sprzęt i tamto miejsce udostępnię chłopakom, którzy będą chcieli trenować za jakąś drobną opłatą, żeby po prostu było na opłaty plus ewentualna inwestycja w sprzęt, z którego sami będą mogli korzystać. Już osiemnaście lat spędziłem w piwnicy Łódzkiego Domu Kultury, przelewając tam pot, łzy i krew. Dosłownie. Także sentyment taki pozostał do tego miejsca, że choćbym miał to zostawić jako czytelnię, to raczej to zostawię, dopóki mnie stamtąd siłą nie wyrzucą, to yy, będę chciał tam być. A że dalej trzeba żyć, równolegle trzeba żyć, robić swoje, iść do przodu, no to potrzebuję czegoś, co zaoszczędzi mój czas podróży na siłownię i powrotów. Więc taka salka treningowa, jak tutaj teraz powstaje, typowy old school, old school siłownia piwniczna, no nie ma sobie równych, tak? Pamiętam, jak miałem w domu dwadzieścia lat temu siłownię, to przeglądając różne czasopisma kulturystyczne, czy oglądając jakieś filmy, wtedy jeszcze na płytach C D, gdzieś treningi Doriana, Roniego, Pumping Iron, schodziło się po prostu w kapciach, kurczę, na dół na siłownię i robiło się trening. Powtarzało się to, co się gdzieś tam przewinęło w gazetach, czy, czy właśnie na, na filmach. No i tutaj będzie to samo. Każda wolna chwila praktycznie, no już czuję, że to, to, jest, to działa na mnie jak taka różdżka do szukania wody. No. Jak tylko mam wolną chwilę, to z wielką przyjemnością tutaj schodzę. Chociażby po to, żeby przykleić jakiś plakat, popatrzeć na ściany, zobaczyć co, gdzie jeszcze, jakby było można zrobić. Wizualizacja, wizualizacja i jeszcze raz wizualizacja. Przez całe życie w mojej głowie jest jedna wielka wizualizacja. Jeżeli coś jesteś w stanie sobie wyobrazić, to jesteś w stanie to zrobić. Dlatego to będzie takie miejsce do motywacji, do medytacji. Tak, tak jak zwykle mówię, moja świątynia. I to jest właśnie to miejsce. To jest właśnie moja świątynia. Tak to wygląda. Jak widzicie, nie rzucam słów na wiatr, miały być Plakaty ze starych czasopism. Szkoda mi było niszczyć te czasopisma, więc nie ma tego tutaj za wiele, tylko z takich egzemplarzy naprawdę z, już zniszczonych, podniszczonych powybierałem to, co uważałem za słuszne. I mamy, jest Reg Park, Steve Reeves, Ronnie oczywiście, ale to już jest nowa, z nowych gazet, Arnold, co prawda też późniejsze lata, jeszcze przed Ronim, ale to już jest też z nowych czasopism. W momencie, gdy wychodziły czasopisma, te, które tutaj widzicie, to Arnold jeszcze pił mleko, ale z cycków od mamy, więc to nie jego lata, to nie były jego lata. No, także fajnie, spokojnie, pomalutku będzie się tutaj uzupełniać tą ściankę. Pewnie w międzyczasie, jak będę robił jakieś treningi, czy omawiał jakiś temat tutaj, przeczytamy jakiś artykuł, przeanalizujemy, poopowiadamy sobie, powspominamy tamte czasy, to co królowało, co inspirowało. Także dużo ciekawych rzeczy przed nami. Nie tylko przed Wami, przede mną tak samo, bo nie wszystko jeszcze tutaj przeczytałem, a po to wieszam ilustracje z artykułami, że zawsze jak za młodego chodziłem na tego typu siłownie piwnicze i wisiały takie artykuły, to nie siedziało się w przerwach między seriami na telefonie, tylko stało się przed ścianą i czytało się te wszystkie różne artykuły, treningi, wywiady. I to jest fajne. I dlatego do tego chciałem wrócić. Dlatego chciałem wrócić. Jakieś moje zdjęcia też są, yy, pamiątkowe plakaty. Jeszcze kilka ciekawych rzeczy tutaj wiedzie, także jest masa czasu przed nami, masa informacji i tematów do przerobienia. Bardzo każdy chciałbym z tych tematów opowiedzieć najlepiej już teraz, no ale tak się nie da, dlatego będziemy to kontynuować. Myślę, że mimo wszystko, bez względu na to, ilu będę miał subskrybentów i osób obserwujących, będę się tą historią dzielił. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.